Cześć, z tej strony A T V Quad Otwock. Chciałem Wam dzisiaj pokazać zamiatarkę firmy Sharka na silniku Hondy. Tak, Hondy. Japończyk. No ciekawe, czy w Japonii jeszcze robione, no ale Honda to Honda. Słuchajcie, Shark metr trzydzieści pracy roboczej, ma ta szczota. No to zamiatarka fajna, można sobie użyć do jakiejś kostki, jak ktoś ma pod domem, nie wiem, asfalt przykurzyć, czy taki na hali trochę po, po, po yy, przekurzyć. Słuchajcie, macie tutaj, takie w standardzie tak wygląda, możecie dokupić kosz. Kosz około trzech tysięcy kosztuje złotych dodatkowo. O tak to przychodzi, tak, tak wygląda. Generalnie jest kilka różnych adapterów pod różne pojazdy, więc pod dany pojazd no, trzeba Wam skonfigurować. To jest na przykład do uniwersalna płyta, więc generalnie pasuje do większości kładów. Te ramię jest uniwersalne i ta płyta, która jest pod spodem, bo generalnie dostajecie tylko w tej, z, z takim mocowaniem przednim i to też tylko do niektórych pojazdów, więc generalnie jak chcecie konfigurować taką zamiatarkę, to musicie powiedzieć mi konkretnie, do jakiego pojazdu chcecie, ja Wam to ładnie złożę, żeby pasowało. E, Tutaj jest funkcja regulacji e, wysokości, możecie sobie podwyższać, zniżać bardzo szybko, tulejki podmieniacie, e, przerzucacie sobie bolec zabezpieczający i tyle. Wyciągarka idzie przez rolki, tutaj tak, tu sobie jakiś pasek zamontować, my taki zamontowaliśmy paseczek, który można w każdej chwili zdemontować. Już sobie parę razy um, plac przejechaliśmy tą zamiatarką, więc zobaczycie zaraz na urywkach, jak wygląda y, zamiatanie taką maszyną. Więc jeśli, byś, jeśli szukacie takich fajnych gadżetów, y, szczególnie jak ktoś ma firmę, y, to przeważnie tak, tak, tak kupują. Tutaj klient akurat ma duży plac, y, działalność, na której y, chciałby właśnie sobie prze, y, pozamiatać trochę, więc sobie zamówił razem z koszem. Też spoko opcja jest, y, także tak to wygląda. No co, oglądajcie, jak, jak to działa, jak to czyści, naprawdę fajnie wszystko zamiata. Jeśli chodzi o koszta, na dzień dzisiejszy, tak, bo to jest, wiecie, film będzie teraz w, w lutym, więc to wygląda na to, że zamiatarka około siedemnaście tysięcy złotych ten cały zestaw kosztuje z, z koszem. Jak nie chcecie tego kosza, to minus trzy tysiące, czyli jakieś czternaście tysięcy cały ten zestaw. Ja mówię już o ceną, ceną z montażem u nas, jak zamówicie taką zamiatareczkę, bo teoretycznie musielibyście u nas zamówić, bo musimy też przegląd zerowy zrobić tej, tej zamiatarki, więc no, wypadałoby, żeby u nas ten montaż był. Także oglądajcie dalej.